O! Tu jesteście. Dobrze, zaczynajmy. No i tak, o co tu chodzi? Dzisiaj będziemy utwardzali drogę, czy nie my, bo to nie moimi rękami, tylko ekipa utwardzi nam drogę, żeby mogły tutaj sprzęt, żeby mógł sprzęt dojechać do miejsca, które, e, w którym będziemy budowali. Mniej więcej ten dom jest już wyznaczony, gdzie będzie, czy bardziej więcej niż mniej. E, musimy, tak jak widzieliście, utwardzić to. Jest do wybrania takie wykorytowanie. Bierzemy na, na spód, damy geowłókninę, a na geowłókninę damy kruszywo, dzięki któremu będzie troszeczkę twardziej i te sprzęty będą mogły tu dojechać. Niestety zaskoczyło mnie to, że muszę zrobić coś takiego. Nie przewidziałem tego jako amator. I gdy mi powiedzieli, że to będzie mniej więcej tyle i tyle kosztować, to się złapałem za głowę i no, co zrobić? Koszty są nieprzewidziane. Także oni to robią, widzicie, jak to jest zrobione. Kto miał tyle siły? Te butle tak zakręcił. To ja ostatnio, ale żebym aż tyle siły miał? Nie podejrzewałem siebie o to. O, puszcza. Jest. Puściła. Silny chłop. Nie podejrzewałem go o tego.
Zobaczymy, jak się sprawdzi ten zestaw garnek. Cały zestaw tych garnków. Jakiej to firmy? Helikona, jasne. Tyle tych szpejów, że ciężko się zorientować, co kto wyprodukował. Jeden szajs gorszy od drugiego. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Spędzę tutaj dwa dni, więc zostałem wyposażony w prowiant i cały sprzęt, jaki mi będzie potrzebny. Powerbank, panel słoneczny, w razie czego jak trzeba byłoby się doładować. Właściwie prąd będę potrzebował tylko do telefonu. No i żeby coś Wam nagrać, ale to baterię mam naładowaną. Starcza na bardzo długo. Tyle materiału nie nagram, żeby Was nie zanudzać. Po co robić długie, rozwlekłe filmy, tam po, po pięćdziesiąt minut, po pół godziny. To jest dla mnie bez sensu. Mam nadzieję, że wolicie tak krótką formę, niż żebym miał iść z tą kamerą i a słuchajcie, bo to, bo tamto, tutaj takie. Nie, ja staram się dla Was nagrywać krótkie filmy, gdzie przekazuję Wam, co mam do powiedzenia. Wycinam masę rzeczy, żeby Was nie zanudzać, bo po co. Więc mam nadzieję, że docenicie i zostawicie łapkę w górę. Napiszcie mi w komentarzu, czy wolicie dłuższe filmy, czy te filmy wolicie, żeby były krótsze, bo sam nie wiem. Dla Was to robię. Także jakbym miał to robić tylko dla siebie, to by lądował na dysku, to bym tego w ogóle nie nagrywał. Jeżeli Wam to sprawia radość, coś ciekawego przynajmniej wywnioskujecie z tych filmów, co Wam pokazuję, w jaki sposób staram się odłączyć od systemu, być bardziej samowystarczalnym, to mam nadzieję, że coś z tego wyciągacie, bo byście tego nie oglądali, czy to o hydroponice, czy jakieś testy sprzętów, garnków, nie garnków, o jakichś wodach utlenionych, o lampach. Bardzo się spodobał ludziom film o sztucznym oświetleniu roślin. Do hydroponiki wrócimy, nie bójcie się, tylko się tu trzeba zainstalować, trzeba to wszystko pobudować, ale ceny materiałów zwariowały, więc yy, też trzeba z niektórych rzeczy zrezygnować, ograniczyć koszty w budżecie, bo wiadomo, że budżet nie jest z gumy i jak kupimy jedno, nie kupimy czegoś innego. A czasy się zmieniają i lepiej mieć odłożone w różnych instrumentach, rzeczach, środkach produkcji zasoby, żeby można było je uruchomić. Bardzo, bardzo chciałbym w tym roku uruchomić chociaż przynajmniej jeden rzut kurczaków na mięso dla siebie i dla rodziny, bo dla więcej osób chyba nie starczy, skoro będzie jeden rzut. Dwa rzuty byłyby optymalne. Czerwiec, lipiec. W lipcu, czer, czer, tak, w lipcu kupić pierwsze kurczaczki, trzy miesiące. Lipiec, sierpień, wrzesień i potem, i je, a w międzyczasie jeszcze w sierpniu, czyli sierpień, li, sierpień, wrzesień, październik. Bo potem już będzie zimno i to może się mijać z celem. Ale do tego muszę wybudować sobie prawdziwy chicken tractor z prawdziwego zdarzenia. Nie to, co mam na jajka, bo to jest taki pierwowzór koło domu. Noga się złamała, trzeba to naprawić, trzeba wymienić kółka na większe.
Także chciałbym, żeby to było tak solidniej zrobione już tak na lata, żebym nie musiał zastanawiać, że o matko, trzeba go przenieść, ja cię kręcę. Nie, to mam wejść, półtorej minuty czy dwie przeniesione i następny, i następny. Także żebym nie tracił więcej niż dziesięć piętnaście minut na przenoszenie tego dziennie. Codziennie, raz dziennie. Ła, zupa, zagadałem się. Wow. Zagadałem się, zagotowałem ją trochę. Ech, jem. Łyżko widelec też sobie sprawiłem. Mam nadzieję, że posłuży. Tytanowy niby, ach, zagraniczny, takie technologie kosmiczne. Dobra, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Zjemy i coś jeszcze może dla Was nagram. O! Jak zjem, przejdźmy się do sadu, bo jeszcze nie byłem. Zobaczymy, czy to się w ogóle te drzewka przyjęły, czy to jednak nic z tego nie będzie. Zaraz wracamy. Ziemniaczki zaczęły się gotować. To mamy jakieś piętnaście do dwudziestu minut, żeby zobaczyć nasze drzewka. No to chodźmy, zobaczmy. Nie wiem, czy jak mówiłem Wam o kurczakach, to wspomniałem, że mają być to kurczaki pastwiskowe, ale broilery, czyli takowe, które potem ubijemy i zjemy. Widzicie? Tam daleko jest koparka, a droga będzie aż dotąd. Jakieś sto metrów na moje oko. No tak z obliczeń i wyliczeń wynikało. Bardzo ciekawe jest zróżnicowanie tutejszej roślinności. Zobaczcie. Tutaj jest bardzo niska ta trawa, a przejdziemy kawałek dalej i już są takie chaszcze, że koziarni nie widać. O, zobaczcie sobie. Także ciekawi mnie, czy jest to spowodowane żyznością gleby, czy po prostu takim dziwnym rozkładem nasion, czy to może jest po prostu inne P H i rośliny robią inne coś. O, tu już jakieś drzewko zaczyna wyrastać z pesteczki. No ale będzie trzeba to wszystko skosić, bo e, chcemy mieć siano. Podobno siano takie luźne, niebalowane jest najlepszej jakości, więc ja to częściowo zgrabię, schowam w koziarni. Tylko w koziarni jeszcze za ten czas trzeba zrobić deski u góry, żeby można było to tam położyć. No i pracy co niemiara w tym roku. Człowiek wrócił z wielkich krajów, myślał, że raz, dwa, hop, siup, będzie robione. A tu nie ma tak łatwo. Wiele czynników zaskakuje. O, bażant. Wiele czynników zaskakuje. Człowiek myśli, że mu się uda tak, że to będzie pięknie, że tak będzie wszystko ładnie. A to nie wychodzi tak jak trzeba. No gdzie ten sad? Gdzie ja go posadziłem? Jeszcze kawałek. Jakieś badyle wystają. Oby tylko nie były to suche badyle. O, ale ciepło. Parota jak nie wiem. Oby tylko burzy nie było, by nam tę drogę nie zalało i nic z tego by nie wyszło. Dużym minusem tej działki, a może nie tej, ale takich podobnych do tej, jest to, że jest strasznie nierówna. Jadąc nawet samochodem, o tak skaczemy. Także to jest bardzo nieodpowiednie. Ale gdy zacznie się ją regularnie kosić, będzie się tutaj jeździć, Zwierzęta zaczną chodzić, to mam nadzieję, że ona się bardziej wypłaszczy, bo one kopytami wilgotną glebę ubiją i powinno być ok. Dobra, dochodzimy do sadu. Jest pierwsze drzewko. To ma liście. Jedno ma liście, drugie ma liście. Po takim czasie ma liście i nie są te liście suche, tylko o, widzicie, świeżuchne. To powinno być dobrze. Tamta też wypuściła listki. Dobra, trzy. Czwarta działa też. Tu mamy przerwę. Piąta. Piąta też ma listki. Niezbyt odważne. Lekko powyginane. Być może coś tam się w korzeniach nie działo tak jak trzeba. Dobra, nie będziemy liczyć. Zobaczmy po kolei. Następna też ma liście. Tutaj pacjentka chyba nie podołała. Kto nam padł? Kto nam nie żyje? Grusza luksówka. Co, my się nie wypuścisz? Wygląda dobrze, ale nie ma ani jednego listka. No niemożliwe, że jeszcze nie jest jej czas. Oj, też nie bardzo. No nie są te liście suche, ale no, no nie jest to, co bym się spodziewał. Powinno wypuścić chociaż trochę. Ta tak samo. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Nie jest dobrze. Tutaj tak samo. Następne. Sam badyl został. Aj, aj, aj. Nie wiem. Tu następna też ma opory, widzę. Żeby iść ku lepszemu światu. Uj, światełko w tunelu, bo... O, ta ma ładne. Co to jest? Grusza Bonkreta Williamsa. O, następna. Może przesuszone korzenie miała część. Tu. Pięknie. Następna żyje. Co my tu mamy? Uuu. Tu? No też tak mało atrakcyjnie wyglądasz. Nie umarłaś, ale pączki zamarły. Aj, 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 aj. Za sucho, za późno, o co chodziło? Ta też. Spróbujmy złamać. Miękka jest, także powinno coś z tego być. Tu też. Połowa pieniędzy poszła w błoto. Może tak się okazać. Ta jest ok. Ale już, o, chora.
Także no... Lak. Brzoskwinia pewnie. Tak jest, brzoskwinia. Tu, o, też się coś udało. Kliknijmy co? Morela. No, niezbyt odważnie, ale... Ale co? Morela. No. To drzewko też się nadaje. Nektaryna. Czyli te z dużą pestką dają radę. O, a ta nektaryna nie. Hmm. Ciekawe, czy to jest do uratowania, czy to, to, to tak zostanie. Tamta jeszcze następna, o, też nie. Nawet tam nie podchodzę, żeby mi przykro nie było. O, tu się coś udało. Śliwa węgierka. No z niej coś będzie na bank. Smutno mi, bo tylko dziewięć drzew na pewno się przyjęło, bo na nich widać świeżutkie listki. Reszta? No niekoniecznie. Ech, połowa na pewno się nie przyjęła, a druga połowa ma jeszcze stare listki, które zamarły, no nie odpadły, nie zżółkły, czyli jakoś tam soki coś tam płyną, ale nie na tyle, żeby ta roślina miała wzrost do góry. Także albo na drugi rok ona wypuści, albo nic z tego i połowa poszła. Tam chyba pięć stów z hakiem zapłaciłem za te wszystkie drzewa. Czyli można powiedzieć, że tylko dwieście złotych było dobrze zainwestowane, a reszta, bo tam tych drzew chyba było dwadzieścia kilka, trzydzieści, że jedna trzecia się tylko utrzymała, bez podlania, bez niczego. Trzeba było chyba jednak podlać, przywieźć tej wody, odpalić ten samochód i coś z tym zrobić. No to człowiek uczy się na błędach, chociaż raz wystarczyło podlać. Uff, a nic. Wspominałem wam ostatnio, że gmina miała uregulować drogę. No, wyrównała ją, tak jak widzicie. No, ale nie wysypała kamieniem, no cóż. Niektórzy rzucają słowa na wiatr, pisma bez pokrycia. Ale dzisiaj jest szczęśliwy dzień, bo koniec drugiego dnia naszego, naszej budowy naszej drogi. Zobaczcie, jak to wyszło. Pogłębiliśmy na trzydzieści centymetrów. Poszło na to geowłóknina, na to zasypaliśmy to kamieniem, tak jak widzicie. Walec wibracyjny pojeździł, pojeździł, pojeździł. Tutaj się troszeczkę zrobiło nawet bardziej płasko. Także jest już jakiś taki plus. Miało być jeszcze dziesięć centymetrów kamienia, tak jak tu widzicie, jest troszeczkę głębiej pobrane, ale uznaliśmy, że jest na tyle stabilny grunt, a ziemia jest na tyle twarda, że no, myślę, że to wystarczy. Zobaczcie, tu jest ślad po, po walcu. Także no myślę, że to będzie w porządku zrobione. Zobaczcie, jest tego kawałek jakieś dziewięćdziesiąt metrów. No tak, ładnie ziemia rozrównana. Także mam nadzieję, że to wszystko się powiedzie. Było trochę pracy. Alergia mnie dopadła. Boże, jak ona mnie dopadła. Chcę mieszkać na wsi, a alergię mam. Tabletki słabo pomogły, trochę opuchłem na gębie, ale takie rzeczy się zdarzają. Coś kosztem czegoś, drzewa nie wyszły tak, jak miały wyjść. Inne rzeczy też nie powychodziły.
Zakopaliśmy tu też rurę pod spodem. Przywiozłem betony, ale jednak nie były potrzebne. Myślałem, że dociągniemy dalej tę drogę, niż będzie prowadziła e, rura kanalizacyjna, ale akuratnie tuż przed zakończeniem drogi. O, tak jak widzicie, to jest z drugiej strony widok. Tuż przed zakończeniem drogi ta rura będzie miała miejsce. W tych krzaczorach jest wyznaczony budynek mieszkalny, który ma być zbudowany. No, trzeba czekać jeszcze chwilę. A jak e, będzie budowany, to też Wam coś nagram, pokażę, jak to idzie, jakie rzeczy stosujemy, co tam robimy. A może nie będzie nic ciekawego, więc po co Wam będę truł tyłek i to nagrywał. Zobaczcie, jak się między trawami zrobiła dróżka. I pokażę Wam jeszcze dalsze poczynania koziarni. Tak jak widzieliście w filmach moich poprzednich z budowy koziarni. Wspominałem Wam, że jeszcze tam mają być pewne modyfikacje wprowadzone. Tu się, widzicie, magicznie pojawiła ziemia, ale to nie jest z drogi, tylko tutaj z wykopu ze środka. Zapytacie mnie pewnie, Michał, po co ten wykop? Co ty wyprawiasz? Czemu niszczysz swoją pracę? A ja wam powiem, że niekoniecznie niszczę swoją pracę, bo chciałbym hodować zwierzęta na głębokiej ściółce. A to wiąże się z tym, że ta ściółka, jak sama nazwa wskazuje, musi być głęboka. Czyli musi być jej pewna warstwa, żeby tam mogły żyć w wilgoci mikroorganizmy, które będą przerabiały tę ściółkę i tworzyły temperaturę, dzięki czemu takie cienkie ściany z blachy nie będą straszne i będzie tutaj, mam nadzieję, znośnie, jak podają mądre głowy książki, czasopisma i inni mędrcy. Yy, tu się udało wjechać koparką, więc ładnie gość wybrał, jak pięknie wymiatał tą łyżką. Wirtuoz po prostu. A tutaj mój wykop ręczny. Zajęło mi to chyba z dwie godzinki na jedną łopatę. Ziemia tutaj nie jest sprzyjająca. Chciałem posadzić przedtem Chciałem posadzić przedtem korzenie. Jakie to miały być korzenie? To miały być korzenie chrzanu i żywokostu. No ale łopaty nie wbiłem. <laughs> Musiałem pójść tam, gdzie goście wyrównali teren i tam to wsadziłem, więc nie spodziewam się, żeby coś wiele z tego wyszło, bo wilgoci w ziemi no nie ma. No tutaj się po prostu robi glina, glina jest i no jest beton. Będzie trzeba tyle materii organicznej nawieźć, że co niemiara. Tyle pracy. Ja się zawijam do domu. Do zobaczenia w następnych filmach. No i cześć. Co to był za dzień?